Cześć. Chciałem Wam pokazać, co dzisiaj przyszło do mnie z, meta, z wyroby menicze. Zakupiłem troszeczkę nowości. Czekałem na tą paczkę półtora miesiąca. Rozpocząłem od jednej monety, później dokładałem, dokładałem, aż wreszcie przyszło. Oho. Tu mamy fakturkę. Pusto. Co tu mamy? Wartość paczki tysiąc pięćset dziewięć złotych. Pusto. I co mu tu mamy? Brytania. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Ostatnie bicie z panią Elżbietą. Jedną monetę kupiłem jeszcze w momencie, jak akurat nie było takich fajnych promocji weekendowych, co teraz wyroby menicze i Metal Market wprowadził. No i kupiłem za sto dwadzieścia osiem złotych. A drugą kupiłem w okazyjnej cenie sto osiemnaście złotych. Weekendowa promocja. Co tu jeszcze mamy? Małą pchełkę. Złoto jedna dziesiąta uncji, czyli mamy trzy przecinek jeden jeden grama złota. Była fajna promocja na wyroby menicze. Zakupiłem za dziewięćset pięć złotych z groszem. No i właśnie to była ta pierwsza moneta. Później drugą monetę, którą dokupiłem, to jest firma Filharmonik od Australii, Australii. jedna dwudziesta piąta uncji. Czyli tu mamy jeden przecinek dwadzieścia cztery z kawałeczkiem grama. No i teraz pytanie. Co się bardziej opłaca kupywać? Czy tak zwane te pchełki monetowe, czy może sztabki? Tak jak tutaj mamy sztabkę jednogramową.
złota lub staweksu, jednogramówka. Oczywiste jest, że jeżeli chodzi o sztabki gramowe, wychodzi taniej. Wychodzi taniej, tylko że jeżeli chodzi o, powiedzmy, jakbyśmy chcieli to zweryfikować, czy rzeczywiście to jest złoto, co byśmy musieli zrobić? No byśmy musieli przede wszystkim otworzyć ten Certipack, tak? I mamy uszkodzony już Certipack. No i jakbyśmy to chcieli później odsprzedać taką sztabkę bez Certipacku, no to tutaj dealer mógłby powiedzieć, że nie zapłaci nam odpowiedniej ceny lub nawet no, obniżyć dosyć znacząco wartość e, takiego metalu szlachetnego. W przypadku monety jest ta sprawa oczywista. Możemy w każdej chwili wyciągnąć taką monetę, no i sobie zobaczyć, czy to rzeczywiście jest złoto, czy to jest jakiś fake, jakiś podróba. Jeżeli chodzi o Brytanię, to jest dosyć dużo takich zabezpieczeń wprowadzonych, które bardzo łatwo są widoczne i zawsze można zweryfikować, czy to jest na pewno złota moneta. Wyroby menicze dosyć fajnie przygotowało mi ten, ten, ten zakup. Trzymałem oczywiście w kapselku do tej właśnie malutkiej pchełki, tak zwanej, bo tak się jest potocznie nazywane. Takie monety też otrzymałem właśnie plastikowy kapselek. Jeżeli chodzi o monety złote, jeszcze są tak zwane certipaki, takie, które praktycznie mówiąc są związane z monetą. Tak jak kiedyś kupiłem na przykład w arkę jednogramową. Jak widzimy, ona jest razem z takim fajnym certipakiem. Tutaj akurat jeżeli chodzi o, jakbyśmy chcieli to wyciągnąć, no to oczywista sprawa, żebyśmy musieli uszkodzić ten certipak i ta moneta to już zupełnie inna historia jest. Podobna sprawa jest z taką malutką pchełką. Tutaj nie wiem, czy to zauważymy, ale to jest jednogramowa e, liść klonowy. Ja go sobie wrzuciłem do takiego kapselka oczywiście, plastikowego we własnym zakresie, ale jak widzicie, jest też właśnie z certipakiem, takim malutkim, bardzo malutkim certipakiem. Także tutaj akurat też jakbyśmy chcieli zweryfikować tą monetkę, jakbyśmy wyciągnęli, to oczywista sprawa, że już ten certipak uszkodzimy. No i wtedy też wiadomo, że u dealera już odsprzedaż takiego metalu no, wiązałaby się z tym, żeby było troszeczkę mniej byśmy otrzymali za to wykonanie. No i teraz tak.
Jakbyśmy nie popatrzyli, to jakbyśmy samą wartość metalu wyszukiwali, jeżeli chodzi o cenę, to jest oczywista sprawa, że bardziej się opłaca mimo wszystko sztabki kupywać. Ale jeżeli chodzi o efekt wizualny, moje zdanie jest takie i wielu, wielu też inwestorów, że jednak moneta robi lepsze wrażenie. Lepsze wrażenie zawsze też można wyciągnąć z tego kapselka plastikowego, dotknąć, zobaczyć, jak to wygląda, że to jest złoto. No i efekt wizualny zdecydowanie lepiej wygląda niż taka zwykła sztabka. No i teraz, jakbyśmy popatrzyli od sprzedaż, tak? Od sprzedaż. Dostaniemy mniej pieniążków przez to, że tu jest akurat duży spot, tak? Już teraz jednouncjowy wiadomo, że wychodzi troszeczkę taniej zawsze, bo tego spotu jest mniej. No nie do końca, bo jak kupujemy takie, takie malutkie pchełki, to u dealera te pchełki też również od zakupu, jakbyśmy chcieli oddać, no też z, z większą marżą jest oczywiście niż w przypadku e, w przypadku e, jednouncjowych, dlatego, bo tutaj jak mimo wszystko oni też również sprzedają po droższej cenie te malutkie pchełki, to ich zakupią też od nas po wyższej cenie. Także wartość sama w sobie złota oczywiście jest niższa niż mówimy tutaj o kwestii odkupu, wykupu. Aczkolwiek i tak mówię mimo wszystko, dostaniemy większą wartość ze względu na to, że po prostu na rynku stoją te monetki po prostu wyżej. Także tutaj nie tracimy, nie tracimy. Możemy zainwestować mniejsze kwoty. No tutaj dziewięćset pięć złotych to, to jest, jak na złoto to jest mało, aczkolwiek dla niektórych portfeli budżetowych zawsze to też jest dosyć duży wydatek. To aczkolwiek można to po prostu też potraktować jako dobrą inwestycję, która też przechowa nam te pieniądze, nie tracąc na, na wartości inflacji. Teraz mamy trend troszeczkę spadkowy, fakt faktem, na te metale szlachetne, aczkolwiek nie, nie są to takie wielkie straty w przypadku złota, bardziej ze srebrem. Srebro troszeczkę spadło. Teraz właśnie wyroby menicze i Metal Market ma fajne teraz promocje, można sobie zakupić dosyć ciekawe monetki, takie jak ja na przykład tu dokupiłem jedną monetę Brytanię. Ostatnie bicie pani Elżbiety, będziemy mieli teraz pana króla, także już ostatnie, no można powiedzieć, że jako ciekawostka, bo tak naprawdę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku tej pani już nie ma na świecie, aczkolwiek na monecie widnieje, nie? Także to taki rarytasik może być w przyszłości. Aczkolwiek nie, na pewno nie będzie to jakieś tam związane z tym, że będzie to droższa moneta, ponieważ to jest jednak mimo wszystko moneta bulionowa, która najważniejszym elementem tej monety to jest to, że to jest kawałkiem srebra.
To by było wszystko z moich informacji. Także takie wyroby wykupiłem. Złote pchełki tak zwane, nie? Kupując złoto, czy kupujemy małe pchełki, czy, czy sztabki, zawsze to jest inwestycja w złoto, która też zabezpiecza nam pieniądze przed inflacją, ponieważ złoto zawsze będzie trzymać swoją, swoją wartość. Jak pokazała ta historia, cały wykres złota, zawsze złoto raczej nie ma jakichś tąpnięć na nich, zawsze wartość posiada. To, to u mnie wszystko. Dziękuję bardzo. Zapraszam na następne moje filmy i bardzo proszę o subskrypcję i polubienia. Dzięki bardzo. Cześć.